Dzień dobry. Chciałam Państwu dzisiaj pokazać, opowiedzieć książkę Rękawiczka. Książkę, która jest ilustracją pewnie którąś z kolei ukraińskiej bajki ludowej o rękawiczce, a przygotowało ją znane, nagradzane między innymi nagrodą w Bolonii Art Studio Agrafka, czyli Romana Romanyszyn i Andrij Łesiw. I to jest książka, którą ja bardzo bym chciała Państwu przeczytać całą, ale żeby nie spoilerować, to przeczytam, czy też opowiem kawałek. To jest historia, która się mogła przydarzyć każdemu, ale przydarzyła się dziadkowi. Szedł dziadek lasem, za nim biegł piesek i dziadek zgubił rękawiczkę. Taka piękna rękawiczka. Przechodziła obok myszka, myszka skrobiłapka i mówi, a, taka ładna rękawiczka, zamieszkam w niej. I wprowadziła się. Zaraz obok przechodziła żabka rechotuszka. Zapukała. Kto tam? To ja, myszka skrobiłapka, mieszkam sobie tu. Czy mogę z tobą zamieszkać? Proszę bardzo. Następny przybiegł zając. Zając długouszek. Zapytał, kto tam? A tam myszka skrobiłapka, żabka rechotuszka. Czy mogę z wami zamieszkać? Oczywiście. I przyszły kolejne zwierzęta. I co dalej? A dalej nie powiem.